Cieszę się, że już zima w maju nastała? No bo pięknie, pięknie pada.
A tak ja
Trzeciego maja dzisiaj mamy i śnieg tutaj się witamy.
no
Zaśnieżone pola, lasy i tam idą cztery grubasy.
Ale, ale to to...
Co, synku?
Naprawdę, ale widział tam kiedyś majową zimę?
Nie widziałem majowej zimy. Trzeba po choinkę iść. Może Mikołaj będzie jeździł. Może będą kukułki kukać. Hmm.
No, a już
O, widzisz, chociaż biały tam bez rośnie, to już nie musi się martwić, bo jest biały tak czy tak.
No, to jest biały taki tak.
Od śniegu. Mm. Piękna, piękna zima. W maju dwa tysiące jedenastego roku.
A no to widział kiedyś tam taką zimę?
Starzy górale nie pamiętają.
I ja jeszcze o tym palca?
Nie widzę. Nie.
To wiosna dobrze nie zdążyła się zacząć przygotować, bo ciany nie przyleciały.
Mm. No, jaskółkę jedną widzieliśmy.
To, no, to...
Już chyba odleciała z powrotem. A, tamte bociany nie przyleciały, po co miały lecieć na zimę, nie?
Hmm.
No.
Hmm.
No tego było to gniazdo puste.
To bociany nie zdążyły że przylecieć teraz już.
No co, bałwana lepić? Czy żaby jeść?
No. I mała najlepiej.
A dobrze, dzisiaj to zanieśliśmy, nie?
No.
Pięknie, pięknie, naprawdę pięknie. Hmm.
Hmm. Ale to dobrze, bo ja lubię zimę.
No przecież ty lubisz zimę. Zima jest piękna. Niedługo już nowy rok. O Sylwester będzie szybciej, nie?
No, to dobrze.
<laughs> Sylwestrowa pogoda w sumie. Zaraz szampany będą strzelały, piw, paw.
Czekaj, tato, przygotuję jedzenie.
Szykuj jedzenie. To jest Sylwestra urządzasz?
Tak, już przepraszam to.
Trzeba petardy wpuszczać, piw, puf. A to już nie będzie z lodówki, naprawdę. Bo by trzeba potem to chować będzie, no.
Ale to
No, wiem, że jesteś zadowolona, nie trzeba robić bałaganu z tego powodu.
przepraszam. Jest jogurt!
Jeszcze raz jadł jogurt?
No.
Też nie masz ochoty teraz jeść.
No i nie, jak już została. Ja już
Czekaj ci wydam świeżą łyżeczkę. Co oblizujesz, to to było dobrego?
nie wiem. To, to dopiero.
<laughs> To masz taką minę nieszczególną.